CzęstotliwośćSzczęścia. Wskocz na wyższy poziom istnienia. Fraktalne siamano i lecimy z tematem. CzęstotliwośćSzczęścia jest to jeden z kilku dosłownie instruktażowych filmików, jakie się pojawią, omawiający, jak realnie móc wpływać na własny łańcuch przyczynowo-skutkowy. CzęstotliwośćSzczęścia jest jak najbardziej realną formą dostrojenia swojego życia do okoliczności zdarzeń, które są przez nas pozytywnie odbierane, co prowadzi nas w konsekwencji do pogodnego, za czym idzie bezpiecznego trybu egzystencji w otaczającym nas świecie. Aby zrozumieć, jak działa nasza ludzka naturalna zdolność komunikowania się z rzeczywistością, która sama w sobie jest żyjącym mechanizmem, należy zrozumieć, czym jest i jak działa pojęcie rezonansu. To są właśnie te rzeczy kościelne zwanymi widzialne i niewidzialne. Tyle że za tymi słowami skrywa się mechanizm działania, a nie puste słowa, zero konkretu i zbieranie brudnego hajsu z tacy. Rezonans polega na wytworzeniu zgodnych fal częstotliwości, co otwiera możliwość przesyłu informacji. Zwykły kamerton może jedynie przysłać falę dźwiękową, lecz człowiek jest złożoną formą istnienia, więc poza
Tylko pić, jeść, spać.
człowiek ma dużo większe spektrum możliwości, by emitować różnego rodzaju informacje. I właśnie o tym wszystkim dowiesz się z tych materiałów. Skoro wiemy już, czym jest rezonans, przejdźmy do tego, czym jest częstotliwość, czyli pewnego rodzaju wzór określany poprzez ilość powtórzeń w czasie, który może mieć różną formę, jako fale elektromagnetyczne, dźwiękowe, mechaniczne, a także kwantowe. Na zasadzie rezonowania takiego samego pola częstotliwości, źródła takiego samego sygnału z różnych miejsc mogą wchodzić ze sobą w interakcję i w zależności od informacji, jaka jest przypisana do danej częstotliwości, taka informacja się rozchodzi i zaczyna istnieć, czyli formują się wszelkie okoliczności w świecie fizycznym, które umaterialnią sygnał w sposób namacalny. No i co z tego wszystkiego wynika? Dowiedzieliśmy się właśnie, że jako ludzie mamy do dyspozycji technologię, z którą jako ludzie możemy, a wręcz powinniśmy się świadomie zintegrować. A można to zrobić, bo każdy z nas jako człowiek ma taką naturalną zdolność.
Czyli jak wpływać na łańcuch przyczynowo-skutkowy. Tak naprawdę bardzo dużo naszych życiowych doświadczeń jest już od dawna wpisane w nasze życie. Znaczy to, że dużo sytuacji w naszym życiu jest nam z góry przypisana. Są to sytuacje nieuniknione. Są to sytuacje karmiczne, przeszłe oraz obecne. Sytuacje karmiczne tworzą nasze życie, czyli tworzą nam nasz łańcuch przyczynowo-skutkowy. Jedyne, na co należy mieć wpływ, to sposób, w jaki się z tym zmierzymy, z taką daną sytuacją. To jest ważne, abyś wiedział, zresztą jak wszystko na tym kanale, bo to w jaki sposób reagujesz, jakie emocje wyzwalasz, to kreuje twój przyszły łańcuch wydarzeń oraz aktualny. Jako ludzie razem oraz każdy z nas z osobna posiadamy pewnego rodzaju oręż. Już mówię jaką. Każdy człowiek posiada znane nam zmysły, wiadomo jakie, nie będę wymieniał, lecz jest jeden zmysł, o którym się nie mówi, że jest zmysłem, a jest kluczowym zmysłem do kreowania naszej rzeczywistości. Czyli pytanie, odpowiedź. Już wiemy, czemu tego nie wiemy, bo gdy się dowiemy, możemy odzyskać kontrolę nad naszym życiem, każdy z nas z osobna, jak i my wszyscy razem. Systemowi lepiej jest, jak człowiek jest ciemny. Tym zmysłem jest umiejętność generowania emocji, które są bezpośrednio kontrolowane przez nasze myśli. Każdy z nas posiada taki niewidzialny oręż, czym są emocje kontrolowane przez myśli.
Jeśli już teraz chciałbyś dowiedzieć się więcej w temacie, jak bezpiecznie wpływać na swoją rzeczywistość, zapraszam do zapoznania się z treścią książki Opowieść o rozwoju potęgi świadomego życia. Nurtują Cię pytania, dlaczego spotykają Cię sytuacje niechciane? Możesz swoje życie zmienić, jeśli nauczysz się odpowiednio dostroić do pasma tego, czego głęboko pragniesz. Poznaj tajniki pozytywnego nastawienia, gdzie myśli Twoje dziś tworzą Twoje upragnione jutro. Pamiętaj także, podziel się opinią w komentarzu, co sądzisz o temacie częstotliwości szczęścia. Czy wszystko, co się nam wydarza, jest całkowitym przypadkiem, czy jednak są sytuacje, które zależą tylko i wyłącznie od nas?
No to teraz połączmy wszystko w całość, czyli co ma wspólnego ze sobą rezonans, częstotliwość oraz nasz oręż w postaci emocji kontrolowanych przez nasze własne myśli. Rezonans i częstotliwość to są jedynie narzędzia do obsługi naszej rzeczywistości. System łańcucha przyczynowo-skutkowego jest nieuniknionym wynikiem naszych ciągłych myśli, emocji, za czym idzie czynów. Zatem tak naprawdę wszystko, ale to wszystko, co się dzieje wkoło nas, jest wynikiem naszych własnych działań, naszych własnych myśli i uczynków.
Podstawową sprawą, nad którą powinniśmy się skupić w naszym życiu, są nasze myśli i emocje, by mieć nad nimi świadomą kontrolę, czyli by ich nie nadużywać, zwłaszcza negatywnie. Do brzegu. Skupiając się teraz na emocjach, opiszemy sobie trzy rodzaje, które są nam potrzebne. Emocje pozytywne, emocje negatywne oraz to, do czego dążymy, czyli emocje pozytywne w spoczynku. Jest czarne i białe, jest ciepło i zimno, dobro i zło. Wszystko, co istnieje, można opisać jako manifestację drgań lub fal w pewnym zakresie częstotliwości. Zatem nasze myśli pozytywne, jak i negatywne wyrażają się za pomocą częstotliwości, które sami wytwarzamy. Skandalem niewyobrażalnym jest fakt, że jako ludzie nie zdajemy sobie z tego sprawy, że emocje, czyli częstotliwości, jakie wytwarzamy, robimy to cały czas bez ustanku, tylko nieświadomie i to w skali globalnej. Produkowanie negatywnych emocji prowadzi do globalnej katastrofy, czego obrazek nędzy i rozpaczy mamy za oknem. Za tym kryje się coś dużo więcej, ale opowiemy sobie o tym w dwóch odcinkach filmu Spektrum. Powiem tylko, że nieprzypadkowy jest fakt bombardowania nas wszędzie komercyjnie, gdzie się da, patologią w każdej postaci. Emocje pozytywne oraz negatywne mają swoją określoną częstotliwość. Gdy dodamy do tego zjawisko rezonansu, otwiera się przed nami mechanizm, który wpływa na rzeczywistość. Kolejną ważną rzeczą jest to, że nasze myśli i emocje kontrolują nasze nastawienie.
Dużo więcej o prawidłowym nastawieniu dowiesz się już z drugiego rozdziału oraz pozostałych treści e-booka dostępnego na stronie fraktalne kropka p l z oferty Odnowa Umysłu i Ciała. Możesz poznać swój profil astrologiczny, zajrzeć w swój kod życia, poznać swoją drogę przeznaczenia. Czasami to, co czujemy, może się potwierdzić, przez co łatwiej jest nam dojść do upragnionego celu.
Czym jest wewnętrzne nastawienie? Jest to nic innego jak nasz obecny, szeroko pojęty stan emocjonalny, który uwarunkowany jest naszymi myślami. A kto stara się je kontrolować i dobrze mu to wychodzi? System oczywiście. System robi wszystko, byś miał zajęte myśli coraz to bardziej negatywnie. Czas więc łączyć kropki i kumać czacze. Negatywne myśli tworzą negatywne emocje, co siłą rzeczy spycha nas na tor negatywnych częstotliwości, które tworzą nam negatywne wydarzenia życiowe. W taki oto sposób łatwo wpaść w spiralę napędzającego się upadku, czego obraz mamy za oknem. Reasumując, jako ludzie produkujemy emocje, które tworzą globalną częstotliwość. W zależności na jakim paśmie się znajdujemy, negatywnym czy pozytywnym, takie tworzą się wkoło nas wydarzenia. Jeśli jesteś pozytywnie nastawiony do życia, tworzysz świadomie pozytywnie myśli i emocje, to siłą rzeczy znajdujesz się na pozytywnym paśmie istnienia.
To jest temat dużo szerszy, teraz omawiamy sobie, że w ogóle takie rzeczy otaczają nas w życiu i wiemy już, czemu nie uczą nas tego w szkole. Czym są pozytywne myśli w spoczynku? W życiu nie można nic robić na siłę, nie można się okłamywać, gdyż samo zaprzeczanie sobie prowadzi nas jedynie na zgubę. W życiu trzeba być prawdziwym, bo jeśli coś udajesz, to lepiej idź do domu i się schowaj do szafy. Tylko prawda tworzy prawdę. Mi to zajęło dużo czasu oraz prób i błędów, aż nauczyłem się żyć w trybie pozytywny w spoczynku. Można to nazwać stan naturalnie pozytywny. Opowiem Ci jeszcze szybko, na czym polega klucz do naturalnej pozytywności. Zamknij oczy i co widzisz? Pewnie nic, chyba że jesteś na grzybkach hehe, ale za to jesteś w stanie doświadczyć samego siebie. Nic nie widzisz, ale możesz słyszeć własne myśli, prawda? Każda myśl, nawet ta skrywana w głowie, niewypowiedziana na głos, tworzy częstotliwość, o czym mówimy sobie od paru minut. Jeśli ktoś uważa, że myśli nasze w głowie, te nasze, ciche, skryte, to tylko myśli i nic więcej, to jest w dużym skandalicznym błędzie. Zmiany zaczynają się od nas samych, więc jeśli chcesz pozostać w paśmie częstotliwości szczęścia, wskoczyć w spiralę wzlotu, a nie upadku, należy oduczyć się tego, co zostało w nas zakodowane, czyli nie krytykować i nie oceniać drugiego człowieka oraz jego czynów oraz innego życia, tym bardziej nawet w myślach. Ty sam wiesz, czujesz, co jest dobre albo złe, fajne lub nie, to wystarczy. Samo poczucie, czy coś jest dla nas na plus czy minus. Gdy zaczynamy tworzyć myśli negatywne, bo przecież tylko my je słyszymy, sami wbijamy się w niskie pasmo istnienia, tworzymy sobie negatywny łańcuch zdarzeń, gdyż mechanizm, który nas otacza, on cały czas na bieżąco aktualizuje, co się ma nam wydarzyć, na podstawie aktualnych myśli, emocji oraz głębokiego nastawienia. Zatem nie krytykuj i nie oceniaj wszystkiego i wszystkich wkoło, bo jaką energię wytworzysz, w takiej będziesz się pluskać. Na jakiej częstotliwości chcesz się znaleźć, spirali upadku czy wzlotu, to i dużo, dużo więcej dowiesz się już z kolejnych materiałów z tego kanału. Interesuje Cię ten temat bardziej? Zacznij wspierać kanał. Wszystko po to, byśmy krok po kroku wspólnie razem, zgodnie przeszli do świata z rzeczywistością nowej generacji. Pieniądz bankowy to fikcja, jak cała ta reszta zużytego systemu. Nowy system nowej generacji jest na wyciągnięcie ręki, kwestia tylko kto pierwszy zyska nad nim kontrolę. Stary aparat systemowy czy ludzie nowej generacji, tworzący nową przyjazną dla ludzi i życia rzeczywistość. Zapraszam i do fraktalnego zoba.
Zawsze staram się być lepszym, nie tylko w oczach innych. Nie chodzi o hajsy, a o wnętrze to klucz. To umiejętność przetrwania nawet w najgorszych warunkach. To jak podchodzę do życia, ty stajesz w obliczu burz. Już nie szukam wymówek, idę przez życie z pasją. Co dzień walczę o marzenia, nie ma w tym przypadku. Pokonuję przeszkody, serducho z determinacją. Porażki mnie nie złamały, staję po każdym upadku. Nie potrzeba poklasku, by wiedzieć, kim jestem, brat. Ważne to, jak się zmieniam, jak rosnę każdego dnia. Co mnie uczyni lepszym, to prawda nie tylko słowa. To moje wewnętrzne światło nie przestają szanować. Własna droga, bo nie szukam wspólnej przestrzeni. Nie przejmuję się normami, które narzuca tłum. Nie poddaję się presji, bo jestem inny w tej grze. W moim świecie nie ma miejsca na przeciętność tej.